Disco Karol, Hubert Deichmann i Pirlo 444. Ta trójka w ostatnim czasie dosłownie szczytuje na kartach Twitcha, a wakacje dopiero co się zaczęły. Ale przez prędkość wybicia się Brokies wiele osób się zastanawia, kim jest Disco Karol, Deichmann i Pirlo. Kto przesiaduje na tych streamach i jak się wybili. Tego się dowiesz w dzisiejszym materiale. Dzięki za wszystkie suby, lajki, komentarze. Wiem, że dawno filmów w takim formacie nie było, ale raz na jakiś czas to można wrócić, nie? Klasycznie, shoutout dla wspierających tamtych, tych i tych. No i co? Zaczynamy. Zacznijmy sobie od tego, co streamuje najwięcej z grupy, czyli Disco Karola. Disco Karola możecie znać z dawnych lat GTRP, czy z pokazywania się w okolicach Bungie, na przykład na Bungie Talent Show.
Siemanko, drugim naszym talentem będzie skok z bungee.
Czy jak oblewał się mlekiem, albo z dawniejszych lat, czyli z 2022, jak wbijał na Discorda Wronka.
Mogę zrobić cosplay Sounda. No to tak, je Wronka. Co? To byłem ja?
Aha, to byłeś ty?
No, ja Ginolda spotkanie, tak.
Poza tym GTA to albo streamował Just Chatting, albo jakieś IRL. Drugą osobą w naszym trio Brokies jest Hubert Deichmann. Deichmana możecie kojarzyć z totalnie innego środowiska niż Twitch, bo z walk na Prime MMA, gdzie na przykład bił się z Bagietą.
Dzięki za 3 złote. Robimy szybki rewanż z Bagietą, bo ja nie jestem internetowy, żeby sobie robić tego streamy, tylko ja jestem kickfighterem i ja jestem MMA fighter.
Albo mógł wam się przewinąć podczas scrollowania na TikToku. I kiedy Deichmann poznał się z Karolem, to już miał jakąś pozycję w internecie. Natomiast takiej pozycji nie miał Pirlo, który zamyka naszą trójcę, bo rozpoznawalność dopiero zyskał na streamach Disco Karola, którego zna od bardzo dawna.
Dawid, chcesz bułkę?
Nie chcę bułki.
I o ile Karol poznał się z Pirlo przez swojego streama, to Deichmana poznał dzięki właśnie jego TikTokom, które w tamtym okresie wrzucał, a Karol, że nie miał co robić, to na nie reagował podczas streamów. I sam zaczął nagrywać TikToki w stylu Deichmana. I Deichmann to zauważył, zaczął odpowiadać na te jego TikToki, gdzie dawał jakieś tam pojedyncze zaczepki w stronę Karola.
No i co, Karolku? Czas dala, tak jak oko. Umówiliśmy się na daną godzinę i ciebie nie ma. <laughs> Tak jak myślałem, tak jak myślałem, jak poprzednicy, jak poprzednicy. Nie stawili się.
Aż w końcu panowie na streamie dogadali się, że zrobią wspólne randki na streamie. Ale nie takie w stylu goatsów, że idzie Deichmann do studia, przychodzi do niego 8 panien i on musi sobie wybrać tą jedną, tylko że sobie siedzi na Discordzie, a koleżankami rzucają między kanałami.
To ja tak wyglądam przy nim.
Ile masz?
Ale zdjęcie.
No ja mam z 1,70 m, może trochę mniej.
Czemu on tak blisko ciebie stoi?
I takie randki przyciągnęły ogromne zainteresowanie, bo Deichmann jest uważany za romantyka. I całość w swoim tempie bardzo ładnie się nam rozwijała. Ale i tak najważniejsze było to, że Karol z Deichmannem się po prostu polubili. A wszystko dzięki temu poszło naturalnie, streamy wydawały się luźniejsze.
Fajne Fagata robi nutki, nie? No. Fajna dziewczyna to jest bardzo. Jak ty to robisz?
A nie tak jak sushi.
I dzięki temu powstawały te streamy, które bardziej zapadały nam w pamięć, jak stream z Katowic, o którym sobie potem opowiemy. Natomiast Pirlo, tak jak mówiliśmy, sam przed Karolem nie zbierał jakiegoś większego zainteresowania w internecie. I dopiero jak pokazał się na streamie u Karola, zebrał większe zainteresowanie, bo jest po prostu barwną postacią. I mimo tego, że na początku był tylko modem z czatu, to potem był traktowany jak normalnego członka Brokies, czyli właśnie naszego trio Karola, Deichmana i Pirla. Ale poza tą trójką to przez streamy Karola przewijała się masa innych osób, czy to znajomych, czy to widzów z czatu, którzy mieli swoją szansę, by się wyróżnić, ale jak ją marnowali, to szybko byli odpulani ze streamów. Tak jak na przykład Kula, który na swoim pierwszym streamie był uznawany za gigakota, który podbija do lasek po Instagrama, dostawał masę W i tak dalej, głównie dlatego, że przed nim był Tomeczek, czyli też widz z czatu, który no, lekko mówiąc, nie radził sobie z podchodzeniem po te Instagramy.
Hej. Kurwa, nie.
Ale potem na kolejnym streamie, jak poszli z kominiarzem na randkę IRL, to już wypadł o wiele gorzej i po prostu został w cieniu kominiarza, który się nie pierdolił i na przykład łapał koleżankę za bark. I jedyne, co po Kuli zostało, to ten klip, który na samym Twitchu ma prawie 30 tysięcy wyświetleń. I po tamtym streamie Kula został odpalony, a kominiarz, czyli osoba, która poznała Disco Karola dzięki Kuli, lata teraz za kamerą na jakichś ważniejszych streamach, gdzie potrzeba trzeciej osoby. Czwartej? W momencie, jak cała trójka jest potrzebna przed kamerą i potrzeba kogoś, żeby trzymał plecak. Tak to był jeszcze Heksiu, który był na streamie z biegania z maratończykiem i wytrzymał tyle, co nasza królewna Karol, którego zaczęło bardzo boleć kolanko po jednym okrążeniu. Dobrze, że chociaż Pirlo i Deichmann trzymali tempo. Albo ostatnio pojawił się Daniel, który przyleciał ze Stanów na Clouta i poza tym, że sam już zaczął odpalać z Polski RL, przez co już trafił do prawa Marcina za prowokację straży, to też pokazał się na streamie u Karola, którym też zna się już od jakiegoś czasu. Ale poza tym, że polizał ogórka i udało się go zragebaitować, to nic większego nie zrobił. I na dodatek jeszcze ich podkupił, bo musieli mu ogarniać mieszkanie, bo sam przed przylotem sobie go nie ogarnął. Ale poza tym, że na ich streamach pojawia się naprawdę wiele postaci, to w sumie co oni robią w tym swoim uniwersum? No w dwóch słowach, robią Ameryczkę. W Polsce jeszcze nie było tak podobnego kontentu z Ameryki w Polsce. Całość bardzo daje vibe takiego programu z Nickelodeon, gdzie wszystko jest humorystyczne, abstrakcyjne i nie powinno być brane na poważnie. Coś jak kiedyś robił Meduska ze swoją charyzmą, wyglądając przy normalnych ludziach jak postać z bajki. I tutaj jest podobnie, masz trzech głównych bohaterów, którzy podczas swoich streamów mają jakiś główny wątek i między tymi odcinkami poza tą trójką pojawiają się też postaci poboczne. Na jeden czy dwa odcinki. Jeżeli zyskają większe zainteresowanie, to pojawiają się częściej, jeżeli mniejsze, to mniej. W sensie mniej się pojawia, po prostu w ogóle się nie pojawia. Ale zanim przejdziemy do tego, co oni robią w tych swoich odcinkach, wróćmy do tego, jak całość wyglądała w momencie, kiedy Brokies nie było jeszcze oficjalne. Do momentu, kiedy się panowie jeszcze poznawali. I poza tym, co mówiliśmy, czyli że mieli randki na Discordzie, na których na początku Deichmann po prostu dominował contentem, to też większym echem odbił się dla większości widzów legendarny stream z Katowic, na których na przykład stoczyli walkę 1v1 z jakimś randomem, albo nawyzywali Bungee i Tuszola. I do tego spotkali się z Rybsonem.
Bandura, k***a, wyzywałeś Disco Karola?
Nie, nie wyzywał mnie, no.
Ale stary, on cię perfidnie, kurwa, stary gnoił, że jebać go, stary, że ci zabrał ci rangę z Discorda, to go jebać.
Nie gnoił mnie!
Który wspierał ich podczas początków, za co big shoutout. Niewiele później po tym streamie, bo pod koniec marca, Karol odpala razem z Deichmanem przedłużonego streama, który de facto był ich pierwszym większym projektem, dzięki któremu przebili się do mainstreamu, jeżeli można to tak nazwać. Podczas streamów Karol chodził na randki, które potem stały się nieodłączną częścią kontentu, czy po prostu odpierdalał jakiś syf na chacie.
Boks! Okej, na jednej nodze i znowu przewrócenie, znowu!
O kurwa, nie! Nie, nielegalny dyskwalifikacja.
Ja ale Pirlo, to jest kwalifikacja, zajebał kopa w biurko!
Niewiele po zakończeniu przedłużanego, bo Deichmann musiał wracać do siebie, zrobili streama, który nawet trafił na Twitterze do Fast Info, czyli mocno odwalili. Karol z ekipą w lany poniedziałek Czy ja mogę to powiedzieć? Chyba mogę. Robili drive-by z wodą, czyli wsiadali do samochodu, brali baloniki i butelki wody, jeździli i oblewali losowych ludzi. Czy całość była dobra? Każdy musi ocenić dla siebie. Niektórzy mówili, że to było odwalanie, bo ktoś mógł mieć elektronikę, coś mogło się zepsuć, albo ktoś po prostu mógł nie chcieć być oblany, a niektórzy mówili, że wszyscy przesadzają, bo przecież kiedyś to było normalne. Ale nieważne, czy to było dobre, czy złe, zrobiło to rozgłos i to było najważniejsze. I dzięki temu potem poszły już z górki. Robili jakieś erandki Pirla,
No w Bidulu mnie. Ej, serio mieszkam w Bidulu akurat.
podrywanie losowych osób na ulicy,
Ej, siema, sorry, dałabyś mi swojego Instagrama? Nie. Nie? Okej, dobra, spoko. Dobra, wychodzę stąd, się tak na mnie spojrzała, że mi wstyd, wypierdolę stąd w pizdu. Ja dole, dobra. Okej.
czy nagrywanie nuty u Vincenta, albo randka IRL Deichmana. Całość już wtedy zaczynała utrzymywać się w takim serialowym vibe'ie. Ale potem jak polecieli na Maltę do Szymola bez Pirla, bo
Żeby polecieć na Maltę, trzeba mieć dowód i paszport. Nie można lecieć bez. Nie można lecieć bez, rozumiecie? Bo ja myślałem, że jak się przyjeżdża, jak jedziecie do Niemiec, nie pytają o dowód. <laughs> Nie pytają o dowód, a tam jednak pytają.
na który oczywiście dostarczyli content w postaci na przykład randek, to wrócili do Polski, posprzątali chatę i wyprowadzili się w trzy osoby do wspólnego mieszkania. I w tym mieszkaniu już chwilę po przeprowadzce pojawiły się pierwsze problemy. Zaczęło się od tego, że Pirlo i Deichmann przyszli i zdemolowali pokój Karola. Na co on się wpienił i odpowiedział tym samym. I dodatkowo wywalił mu petardę w pokoju. Potem zaczęły się negocjacje, bo Pirlo ukradł mu buty. Potem Karol ukradł mu koszulkę Ronaldo, którą rozerwał. Tamten rozwalił mu buty, Karol wywalił mu drzwi w pokoju. Potem Pirlo utopił ETP od Deichmana. Potem wielka afera, afera, potem pogódka i mieszkają razem dalej. No nie ma co tego bardziej rozwijać, sam po prostu przedstawić, jaki content robił na streamach. Bo poza tym to robili jakieś IRL z Grandim, jakieś shipowanie Deichmana z Crazy Oliwką. No mam nadzieję, że rozumiecie, jaki tam panuje klimat. I oczywiście możecie pooglądać po prostu jego szoty dla większego zrozumienia tematu. Ale czy panowie dadzą radę utrzymać wyniki, jakie w tym momencie utrzymują? Bo nie oszukujmy się, ich czat w tym momencie tak że jak ktoś był OG i nie zdążył zdobyć VIP-a, to już ma ciężko, żeby ktokolwiek go zauważył. I jest to oczywiście spowodowane przez TikToka, a jak dobrze wiemy, osobom z TikToka szybko nudzą się powtarzające się streamy. Więc tutaj pomijając fakt, że panowie mogą się pokłócić, w co raczej nie wierzę, albo to, że mogą zostać bana, tak dalej, tak dalej, to jest bardzo duża szansa na to, że hype po prostu spadnie. Widzom z TikToka już nie będzie się chciało pisać losowych emotek z Twitcha i wrócą do scrollowania. Ale z drugiej strony było już tak nie raz, że ktoś się wybijał na TikToku i potem utrzymywał jakąś tą część publiki dalej u siebie na streamach. Biorąc pod uwagę, że Karol dopiero co przebił 100 tysięcy followów, co nie jest jakąś ogromną liczbą i jeszcze masa widzów nie ma pojęcia, kim on jest, naprawdę jeszcze sporo może zyskać i sierpień będzie naprawdę ważnym momentem w jego karierze. Ale prawda też jest taka, jeżeli Brokies nie dadzą rady wprowadzić Ameryczki do Polski, to nikt nie da rady. Ale mroczne zakończenie. <laughs> Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli się podobało, to zostaw suba, lajka. Możesz napisać w komentarzu, co tam sądzisz o tych całych Kajsenatach i innych pirlach. Shoutout dla Michaela Jordana, bo mi pomógł w szukaniu informacji do tego filmu. Jak masz wolną dyszkę, to możesz się wpierdolić jak krokodyla jako wspierający. No i co? Zawijam, bo mam pociąg za 20 minut. Miłego wieczoru. Pozdro!